Witam serdecznie w kolejnym odcinku. W języku codziennym w naszym życiu często jesteśmy ciekawi, zwłaszcza o sprawy finansowe, ile ktoś zapłacił, ile komuś dał i tak dalej. Często czujemy, że nie wypada tak zapytać prosto z mostu, więc w języku polskim mówimy, jeśli mogę zapytać. I teraz jak to mówią Anglicy? Oni mówią, jeśli nie masz nic przeciwko mojemu zapytaniu. Coś takiego. Czyli if you don't mind my asking. My asking, czyli moje zapytanie. To jest wersja oficjalna, ta poprawna, tam ma być my. Jednak życie pokazuje, że coraz częściej native speakerzy używają me. Czyli często usłyszymy też if you don't mind me asking. Zapraszam przed ekran. Czyli jeszcze raz, if you don't mind my asking, ewentualnie me asking, jeśli mogę zapytać. I przykładowo, if you don't mind me asking, how much rent do you pay a month, tak? Jak wysoki czynsz płacisz na miesiąc? I drugi przykład z tą wersją poprawną, czyli my, if you don't mind my asking, how much did you pay for the service? Ile zapłaciłeś za tę usługę? No i pierwszy przykład, pani opowiada o jakiejś tam usłudze kosmetycznej, która została zepsuta i miała problemy. No i pan pyta właśnie z ciekawości, ile ta usługa kosztowała.
Got it.
Um, and so eight hundred bucks.
How much was the service, if you don't mind me asking?
I jeszcze raz.
And so eight hundred bucks.
How much was the service, if you don't mind me asking?
I kolejny przykład, jesteśmy w wypożyczalni samochodów. Pani się zapyta, jeśli mogę zapytać, co będziesz przewoził, no bo chcę dobrać odpowiedni samochód.
Right. And if you don't mind my asking, what are you transporting exactly?
No i pani użyła tej poprawnej wersji, czyli my. If you don't mind my asking, what are you transporting exactly? Co dokładnie przewozisz?
And I just want to get the right vehicle for your needs.
No i pani się tłumaczy, I just want to get the right vehicle for your needs, tak? Po prostu chcę dobrać prawidłowy pojazd do twoich potrzeb. I całość?
Right. And if you don't mind my asking, what are you transporting exactly? And I just want to get the right vehicle for your needs.
I kolejny przykład, panie sobie rozmawiają online i jedna pyta drugiej, where are you living if you don't mind me asking, czyli gdzie mieszkasz, jeśli mogę zapytać.
I think that it's so where are you living, if you don't mind me asking?
I'm in Israel.
Jeszcze raz.
I think that it's so where are you living, if you don't mind me asking?
I'm in Israel.
I kolejny przykład, pani opowiada, że jej sąsiadka wynajęła sobie babysitter do swojego dziecka, no i ona była ciekawa, ile ona sobie policzyła ta babysitter, więc zapytała, if you don't mind me asking, ta wersja niepoprawna, can I ask how much she charged? Ile ona sobie policzyła, ona ta babysitter. Ważny czasownik charge, tak? Charge znaczy ładować, na przykład telefon, ale charge też znaczy liczyć sobie za jakąś usługę.
I asked, if you don't mind me asking, can I ask how much she charged?
Oczywiście to drugie can I ask już jest niepotrzebne. I jeszcze raz.
So I asked, if you don't mind me asking, can I ask how much she charged?
I kolejny przykład taki autentyczny, nagranie z munduru policyjnego. Pani została zatrzymana pod wpływem alkoholu. Policjant się pyta, gdzie ona pracuje i co ona tam robi, jeśli mogę zapytać.
All right. Um, and wh- where'd you say you're coming from tonight? Bounce? And you said you work there? What do you do with that, if you don't mind me asking?
Jeszcze raz.
And you said you work there? What do you do with that, if you don't mind me asking?
I kolejny przykład, pan pyta pana, skąd w ogóle miał dostęp do narkotyków w tak młodym wieku, jeśli może zapytać.
Pretty young. I mean, how, how if you don't mind me asking, how did you
If you don't mind me asking, how did you even, jak ty w ogóle gain access, zdobyłeś dostęp to some of these other drugs at that age, w tamtym wieku.
even gain access to some of
Oczywiście dosłownie w tamtym wieku, my powiemy, jak miałeś tyle lat.
pretty young. I mean, how, how if you don't mind me asking, how did you even gain access to some of these other drugs at that age?
I kolejny przykład, mamy tutaj pana, który od dwudziestu lat pomaga narkomanom, natomiast jak był młody i głupi, sam popełniał przestępstwa i nawet siedział w więzieniu. No i prowadzący z nim wywiad pyta, no to co takiego zrobiłeś, że wylądowałeś w więzieniu, jeśli mogę zapytać?
Facing, you know, a lot of years in prison, a hundred sixty-eight years.
What'd you do, if you don't mind me asking?
What did you do if you don't mind me asking? Czyli co zrobiłeś, jeśli mogę zapytać?
Well, yeah, it was, uh, I was charged with RICO.
I was charged with RICO. Zobaczcie, drugi raz czasownik charge, ale jeszcze w innym znaczeniu. Oskarżyć kogoś. I was charged. Zostałem oskarżony with RICO. Tak się nazywa ogólnie to przestępstwo. Generalnie gangsterka, wymuszanie i tak dalej. Jeszcze raz.
Eight years.
What'd you do, if you don't mind me asking?
Well, yeah, it was, uh, I was charged with RICO, which is a,
I ostatni przykład na dziś. Panowie sobie rozmawiają na ławeczce. Jeden z nich jest bezdomny, ale ma pracę. No i drugi się pyta, jak to się stało, że jesteś bezdomny, skoro masz pracę? Jeśli mogę zapytać, if you don't mind me asking.
How did you end up homeless?
How did you end up homeless, tak? My byśmy powiedzieli, jak to się stało, że skończyłeś jako bezdomny?
When you have a job?
When you have a job, skoro masz pracę.
If you don't mind me asking.
If you don't mind me asking. I jeszcze raz.
How did you end up homeless when you have a job? If you don't mind me asking. I
Dzięki, trzymajcie się.